Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w 264. odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Zanim rozpoczniemy studium katechizmu, pomódlmy się wspólnie. Ojcze, wzywasz nas do świętości, która jest udziałem w Twoim życiu. Napełnij nas wytrwałością w dążeniu do doskonałości, byśmy na końcu naszej drogi mogli cieszyć się pełnią komunii z Tobą w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dzisiejsza część katechizmu podkreśla powszechne powołanie do świętości. Każdy ochrzczony jest wezwany, aby w jedności z Chrystusem osiągnąć doskonałość miłości. Katechizm wspomina także o wzorze świętych, którzy przeszli tę drogę i ukazują, że świętość jest możliwa w różnych stanach życia. Przeczytajmy numery od 2012 do 2016.
4. Świętość chrześcijańska. Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Wszyscy chrześcijanie jakiegokolwiek stanu i zawodu powołani są do pełni życia chrześcijańskiego i do doskonałości miłości. Wszyscy są powołani do świętości. Bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. Na osiągnięcie tej doskonałości wierni obracać powinni swe siły otrzymane według miary obdarowania Chrystusowego, aby posłuszni we wszystkim woli Ojca z całej duszy poświęcali się chwale Bożej i służbie bliźniemu. W ten sposób świętość ludu Bożego wyda owoc obfity, jak tego dowodzi wymownie życie tylu świętych w dziejach Kościoła. Postęp duchowy zmierza do coraz bardziej wewnętrznego zjednoczenia z Chrystusem.
Zjednoczenie to jest nazywane zjednoczeniem mistycznym, ponieważ jest ono uczestnictwem w misterium Chrystusa przez sakramenty, święte misteria, a w nim w misterium Trójcy Świętej. Bóg wzywa nas wszystkich do tego wewnętrznego zjednoczenia z Nim, nawet jeśli szczególne łaski czy nadzwyczajne znaki życia mistycznego są udzielane jedynie niektórym, by ukazać darmowy dar udzielony wszystkim. Droga do doskonałości wiedzie przez krzyż. Nie ma świętości bez wyrzeczenia i bez walki duchowej. Postęp duchowy zakłada ascezę i umartwienie, które prowadzą stopniowo do życia w pokoju i radości błogosławieństw. Ten, kto wspina się, nie przestaje zaczynać ciągle od początku, a tym początkom nie ma końca. Nigdy ten, kto się wspina, nie przestaje pragnąć tego, co już zna. Dzieci naszej Matki, Kościoła Świętego, słusznie mają nadzieję na łaskę ostatecznego wytrwania i na nagrodę Boga, ich Ojca, za dobre uczynki wypełnione dzięki Jego łasce w jedności z Jezusem. Wierzący, zachowując tę samą zasadę życia, uczestniczą w błogosławionej nadziei z tymi, których miłosierdzie Boże gromadzi w mieście świętym, Jeruzalem Nowym, zstępującym z nieba od Boga, przystrojonym jak oblubienica dla swego męża.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu Katechizmu Kościoła Katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja@misericordia.media.pl. Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.